Powiedziałeś jakiś czas temu, że masz problemy z pytaniami takimi otwartymi, że nie lubisz small talku. Praca prezydenta trochę polega na small talku i to z ludźmi, z którymi się normalnie nie chciałoby gadać. Nie uważasz, że to jest dość duża dysfunkcja, jeśli chcesz być prezydentem, a nie chce ci się tak po prostu popitolić z kimś?
Wydaje mi się, że nie jest to problem. Prezydent musi podejmować ważne decyzje, spotykać się z ludźmi i rozmawiać.
Przepraszam, Grzegorz Braun również. W przyszłym tygodniu jest wywiad z Grzegorzem Braunem. Spojrzałem na czat. Tak, Grzegorz Braun jest zaproszony. Przepraszam, już.
Musi spotykać się z różnymi ważnymi ludźmi, rozmawiać z nimi o ważnych sprawach i to tu jest kluczowe. Ja nie wierzę w to, że jakieś czyjeś bliskie relacje w polityce międzynarodowej dużo znaczą i są w stanie być ważniejsze od interesów narodowych poszczególnych państw. Wydaje mi się, że w swoim życiu zawodowym prawdopodobnie doszedłem dalej niż każdy z poprzednich prezydentów Polski, co znaczy, że te moje dysfunkcje jakoś nie uniemożliwiają mi realizacji zadań, które sobie postawiłem, nie uniemożliwiają mi realizacji celów.
A walczysz z tą dysfunkcją, jak to określiliśmy? To znaczy starasz się to w sobie zmienić?
Z całą pewnością to zmieniam. Jestem zupełnie innym człowiekiem niż pięć albo dziesięć lat temu. Natomiast są pewne rzeczy, których się nie przeskoczy. Natomiast tak zmieniam się. Przynajmniej tak mówią osoby, które, z którymi spędzam trochę czasu.
No dobrze, ale to jednak, żebyś się poczuł w tej rozmowie komfortowo, to zacznę od pytań, na które można odpowiedzieć tak lub nie.
Mhm.
E, więc nie musisz tutaj żadnego small talku, wręcz jest on niewskazany. Jak zaczniesz mówić coś więcej niż tak lub nie, to zostanie to uznane jako porażka twoja osobista. Więc tak lub nie. Podpiszę się pod wszystkim, co mówiłem dziesięć lat temu.
Nie.
Podpiszę się pod wszystkim, co mówiłem pięć lat temu.
Nie pamiętam, co dokładnie mówiłem pięć lat temu.
No.
Pod, na pewno pod zdecydowaną większością.
Tak lub nie.
Nie.
Podpiszę się pod wszystkim, co mówiłem rok temu.
Jeżeli chodzi o poglądy, to chyba tak.
Zdarza mi się wstydzić za to, co kiedyś wygadywałem.
Tak.
No dobrze, bardzo dziękuję. To była ta seria pytań tak lub nie. Jestem człowiekiem formatu prezydenckiego.
Nie.
osiemset plus powinno zostać.
Na to pytanie nie da się odpowiedzieć tak lub nie. W sensie w świecie idealnym uważam, że nie powinno być tego rodzaju rzeczy, natomiast nie wierzę, żeby w obecnej sytuacji politycznej dało się znieść osiemset plus.
Ale ja mówię o świecie idealnym.
Słucham?
Ja mówię o świecie idealnym.
W świecie idealnym nie powinno być osiemset plus.
Żałuję emisji akcji mojej kancelarii.
Nie.
Koalicja to coś, co mnie nie przeraża.
Przerażenie nie jest właściwą rzeczywiście słowem. Mam olbrzymie zastrzeżenia i myślę, że byłbym w stanie wskazać wiele słów.
Tak lub nie. Jeszcze będziesz mógł rozwinąć ten temat później. Tak lub nie.
Na pewno rozwijam od razu, więc z całą pewnością miałbym olbrzymie rezerwy i zastrzeżenia, natomiast uważam, że w polityce niczego nie należy wykluczać, a już na pewno niczego nie należy być przerażonym różnego rodzaju działalnościami, więc mogę powiedzieć, że nie.
Koalicja z, P- z P O to coś, co mnie nie przeraża.
To sama odpowiedź.
Donald Tusk to polityk większego kalibru niż Jarosław Kaczyński.
Nie.
Jarosław Kaczyński to polityk większego kalibru niż Donald Tusk.
Nie. Są podobnego kalibru.
Remis? Okej. Nienawidzę Władimira Putina i tego, co on sobą reprezentuje.
Przyznaję, że nie, nie prowadzę rozmyślań na ten temat moich uczuć do Władimira Putina. Uważam go za wielkiego zbrodniarza i tak nienawidzę rzeczy, które robi.
E, musiałem usunąć kilka osób ze swojego otoczenia, żeby się za te osoby przestać tłumaczyć.
Tak.
Będę walczył o tekę premiera w następnych wyborach parlamentarnych.
Tak.
Zwierzęta umierają, a nie zdychają.
Nie.
Moja praca doktorska była naprawdę świetna.
Tak.
No dobrze, bardzo dziękuję. To była ta seria pytań tak lub nie.